Dzień dobry, nazywam się Konrad Tarexonsen Nowaczyk i dziś przychodzę kolejnym filmem o testowaniu przyborów plastycznych, gdzie kupiłem tydzień temu w Action z mamą zestaw do szkicowania, gdzie są ołówki, temperówka, gumka oraz papier do szkicu. Dawno nie było testowania przyborów plastycznych, prawie dwa tygodnie. Nie martwcie się, można na przykład tymi ołówkami narysować albo świat fantasy, albo świat science fiction. No, nie mam takich wysokich umiejętności do rysowania fantasy czy też science fiction. Sprawdzimy, co jest w tym zestawie. I tu mamy blok do szkiców trzydziestokartkowy. Ołówki do szkicenia od H do pięć H, ołówek H B drzewny i ołówki do rysowania miękkie od B do pięć B, a H to są ołówki twarde. I jeszcze też się znajdują temperówka oraz gumka i ołówki H B bezdrzewne. Tak napisało. I na, dobrze mówię? Tak napisano w etykietce. Mam jedenaście ołówków grafitowych, dwie, dwie, dwa ołówki bezdrzewne, inaczej grafitowe bez drzewn, bez drewna, gumkę temperówkę oraz blok do szkiców, już mówiłem wcześniej. Otóż to, że sprawdzałem wszystkie rodzaje kredek, inaczej bezdrzewne i drzewne. Także sprawdzałem miękkie i twarde ołówki grafitowe od B do H. Inaczej można też do ołówków osłabiać grafit za pomocą wiszera. Więc testowałem wszystko naraz. Jeszcze plus znalazł się szkicownik, którego można się nauczyć rysować na początek. No trzeba więc się nauczyć od początkujących rysunków do zaawansowanych, inaczej hiperrealistycznych. Ten zestaw jest o wiele lepszy do nauki rysowania ołówkami. Zacząłem rysować perspektywę centralną, gdzie narysowałem domy.
Inaczej domy na osiedlu. Więc jeszcze rysowałem drogę. Wykorzystałem ołówki B oraz H, żeby narysować swoim własnym stylem. No, dorysowałem dach, drzwi też dorysowałem i okna. A potem zabrałem się za... A potem, za, potem zabrałem się za cieniowanie ołówkami. Więc jeszcze przed cieniowaniem rysowałem kominy. Cieniowałem ołówkami, żeby nakładać warstwę na raz. I dlatego, że nakładałem warstwę, jeszcze narysowałem niebo. Niebo wykonałem ołówkami i używałem też wiszera. I jeszcze dodatkowo rysowałem chmury. Nie martwcie się. Rysunek nie jest taki zły, tylko trochę, trochę ma za dużo błędów rysowania. Ale cóż, da się ołówkami pocieniować. Teraz coś dla was, żebym przypominał wasze dzieciństwo. Gdzie rysuję Misty z Pokemonów najbardziej znaną postać. I jej bardziej znane Pokemony to są Starmie i Psyduck, czyli Pokemon Kaczka. Rysowałem teraz od podstaw. Za pomocą zdjęcia na Pinterestie. Miałem okazję, by narysować wasze dzieciństwo z Pokemonami po dwudziestu czterech latach. Więc główna bohaterka Misty dołączyła do protagonisty Asha oraz Brocka, by walczyć z innymi Pokemonami i razem wyruszają w wyprawę przez różne regiony. Rysowałem ołówkami H i B i jeszcze wziąłem ołówkami z innego zestawu do kolorowania i szkicowania z tej samej firmy Creative Artist. Jeszcze zabrałem się za walory i jeszcze cieniowanie tego rysunku. W tym zdjęciu pojawił się Pokemon Gwiazda i nie wiem, jak się nazywa. Jeszcze coś wyjątkowego, gdzie rysuję wasze dzieciństwo z Pokemonami z lat dwutysięcznych. Jeszcze jest coś specjalnego, że można codziennie nauczyć się rysować tymi ołówkami. Albo B lub H, inaczej miękkie lub twarde.
Podsumowując, ten zestaw ołówków do szkicowania i rysowania z Action jest jeden z lepszych zestawów na dobry początek. Można poćwiczyć brandowanie tymi ołówkami, żeby było więcej warstw. A jak wiecie, co mam powiedzieć, bo nie wiem. Można poćwiczyć jeszcze używanie grafitu i osłabienie za pomocą wiszera. Napiszcie w komentarzu, czy warto kupić ten zestaw z Action. Dla mnie to jest jeden z lepszych zestawów do rysowania i szkicowania. Dostaliśmy jeszcze blok do szkicu. Przepraszam, że mi wypadło. Spadło mi, jak nie trzymałem. A już wkrótce, wkrótce widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Zapomniałem jeszcze o bloku do szkiców, że nie było w tym opakowaniu.
Dziękuję za obejrzenie. Obejrzyj więcej.